To, co może za kilka miesięcy Państwa spotkać, to zwłaszcza gwałtowny spadek dochodów własnych. I teraz co to znaczy za kilka miesięcy? Taką analizę przeprowadziliśmy, wychodząc z założenia, że głównie podatek P I T, bo podatek P I T jest w większości samorządów jakby dość kluczową, kluczową wartością, jeżeli chodzi o dochody własne, dalej to są podatki od nieruchomości. Podatek P I T de facto, jeżeli Państwo zauważyliście spadek we wpływach w kwietniu, a część z Państwa zauważyło, bo to jakby skarbnicy mi mówią, to jeszcze nie jest efekt kowida. To jest de facto obniżenie stawek, które weszło na początku roku, dlatego że w kwietniu de facto Państwo otrzymaliście pieniądze, które, znaczy podatek P I T z pieniędzy, które zostały wypłacone pracownikom w lutym jako pensje. Bo jakby cykl przedsiębiorców jest taki, że w lutym płacimy, czy tam, nie wiem, do dziesiątego marca płacimy pensję za, za luty. Podatek P I T odprowadzamy do Urzędu Skarbowego do dwudziestego marca i Państwo na początku kwietnia, czy tam w połowie kwietnia otrzymujecie te pieniądze z Urzędu Skarbowego jako wasz udział, wasz udział w P I T-cie. W związku z tym w kwietniu były jeszcze pensje lutowe. Co się zadziało w marcu? W marcu większość przedsiębiorstwa było w, w szoku, nie wiedziało, co robić. Jeżeli ktoś miał pracowników na zleceniu albo umowach o dzieło, to ci z automatu po prostu nie dostali wynagrodzenia. Tu mam przykład, moja żona prowadzi gabinet kosmetyczny zwyczajnie i większość pracowników było na, na zleceniu, płacone mieli za godziny, piętnastego marca gabinet się zamknął i de facto dostali tylko połowę wynagrodzenia za marzec, więc jakby takich przykładów jest więcej. Znowu, czyli w maju dostaniecie obniżone wpływy z P I T-u związane generalnie z umowami śmieciowymi. Dlatego, że jak ktoś miał umowę o pracę i nawet dostał wypowiedzenie na koniec marca powiedzmy, to najczęściej jest tak, że jest co najmniej miesięczny okres wypowiedzenia albo co najmniej dwutygodniowy. W związku z tym ten człowiek jeszcze dostanie za, pensję za kwiecień. Więc powiedzmy, że pensje jeszcze poszły, takie z umów o pracę, w marcu i w kwietniu w miarę normalnie, a największe tąpnięcie związane z tym, że zwalniano ludzi, będzie za pensje majowe, bo w maju już oni nie dostaną, przynajmniej ci, którzy mieli miesięczny okres wypowiedzenia, a majowy P I T, P I T jakby z, z wynagrodzeń majowych Państwo zobaczycie u siebie w lipcu. Więc ja uważam, że największe tąpnięcie Państwo zobaczycie w dochodach własnych, z P I T-u zwłaszcza, w lipcu. To, co oczywiście mogliście Państwo już zauważyć, to są jakby braki związane z podatkiem od nieruchomości. No bo tutaj element od razu zadziałał zadziałał z, z wpłatami za marzec, tak? No bo to, to dostajecie wpłatę bezpośrednio. Więc największe uderzenie w picie będzie tak naprawdę dopiero w lipcu. Też niektóre firmy próbowały się obronić, dopiero zaczęły w kwietniu zwalniać pracowników, więc to też znowu sierpień będzie jeszcze gorszy. Więc no, wakacje mamy w tym roku troszeczkę nie, nieciekawe, powiedzmy sobie szczerze. Mm, więc ten gwałtowny spadek dochodów w mojej ocenie się rozłoży na miesiące wakacyjne.